Naszą działalność. To jest Pralserwis, Warszawa, spółka z o.o. To jest ta pralnia, o której wspomniałem, że mieści się w budynku hotelu Marriott. Projekt Pralserwis zakłada powstanie w dużych miastach na terenie całej Polski zakładów pralniczych z przeznaczeniem wykonywania usług pralniczych dla małych instytucjonalnych klientów oraz klientów indywidualnych. Segment klientów indywidualnych oraz małych klientów instytucjonalnych jest, delikatnie mówiąc, w Polsce słabo zorganizowany. Duże zakłady są niezainteresowane małym klientem. On jest kłopotliwy w każdym zakresie. My chcemy stworzyć nową linię zakładów pralniczych, którzy nie będą lekceważyli młodego, takiego małego klienta, a będziemy dla nich świadczyli usługi w różnych, największych miastach w Polsce. Pralnie, które będziemy tam budowali na wzór pralni w Marriotcie, będą miały powierzchnię od 400 do 600 metrów kwadratowych. Tak dla przykładu w pralni w Marriotcie w Warszawie oferujemy innowacyjną i skuteczną i bardzo wydajną procedurę czyszczenia odzieży przemysłowej. Najważniejszym atrybutem tej usługi jest zastosowanie technologii czyszczenia takiej odzieży opartej na całkowicie bezpiecznym i przyjaznym dla środowiska rozpuszczalniku, który się nazywa Solvent K4. Proszę Państwa, znamy pralnie chemiczne na terenie całej Polski, we wszystkich miastach one funkcjonuje. Tam się stosuje czterochloretylen. To jest zły środek dla nas, dla środowiska. On tworzy odpady, gdzie je się zakopie, 100 lat w tym miejscu nic nie urośnie. Solvent K4 jest środkiem biodegradowalnym, a jednocześnie dającym bardzo dobre efekty czyszczenia. I my to już Państwu oferujemy. Nie na papierze, w rzeczywistości, w naszej pralni, niedaleko stąd. Także mam nadzieję, że nasi klienci dostrzegą i ten aspekt naszej działalności. Proszę Państwa, Pralmet to kolejna nasza spółka w naszej grupie. Została założona w 2012 roku. Realizowany w ramach spółki projekt Pralniomat przewiduje powstawanie sieci automatów bezobsługowych do przyjmowania, widowania garderoby klientów indywidualnych. To tak jak z bankomatem. Nie ma kasjerki, idziemy, kasę bierzemy, a czasami możemy nawet wpłacić. Tu będzie tak samo. Już powstają, już mamy taki pralniomat jeden w Sierpcu i one się pojawią w wielu miastach, w biurowcach, apartamentowcach, w takich miejscach, gdzie ludzie dbają o swoją higienę i my chcemy stworzyć do tego bardzo dobre warunki. Takie pralniomaty w postaci takich, no nazwijmy bankomatów, tylko czterokrotnie większych, będą też i w Warszawie. Tam klient przychodzi, dostaje kod dostępu, wrzuca w odpowiednim opakowaniu swoją odzież brudną, po 8 godzinach przyjeżdża przy pomocy tego samego kodu, Otrzymuje zwrot tej odzieży, płacąc kartą płatniczą lub bilonem. To będzie możliwe. Będzie rozmawiał z automatem, nie z nami. Co to znaczy? To nie znaczy, że ten automat dokona procesu pralniczego. Te automaty będą połączone online z naszymi pralniami, o których wcześniej wspomniałem, Pral Service, i będą ludzie przyjeżdżali, szybciutko zabierali do Pral Serwisu, dokonywali tej usługi w tych ekologicznych środkach, wyprasowane, wyczyszczone, ładnie zapakowane, wraca do tego prania na dół. Przychodzimy, odbieramy. W międzyczasie zrobiliśmy zakupy, pojechaliśmy po dziecko do przedszkola, etc. I sprawa jest załatwiona. Wspomnieliśmy o rynku niemieckim. Proszę Państwa, mamy naszą spółkę kolejną, Hollywood Textile Service Deutschland GmbH. Spółka została założona w 2013 roku. Siedzibą jest Berlin. Firma jest biurem handlowym, którego zadaniem jest pozyskiwanie kontrahentów pralniczych, niestety, skończyło się, i rentalowych z rynku niemieckiego w segmencie hotelowym, zakładów przemysłowych i segmentu medycznego. Zadaniem spółki jest również sprzedaż tekstyliów na rynku niemieckim oraz oferowanie wysokospecjalistycznych usług technicznych, które są przedmiotem działalności spółki Medi w Pępowie. Ten zakład, który jest najbliżej granicy, on będzie miał bynajmniej na tą chwilę największe zadanie na tym rynku. Berlin w ciągu roku odwiedza około 25 milionów turystów. Jest tam do dyspozycji 730 hoteli. Obecnie budujących się jest około 60. Liczymy na to, że część z nich będzie naszymi klientami. Staramy się usługi wykonywać na takim poziomie i w takich cenach im zaoferować, żeby zaufali polskiemu wykonawcy. Proszę Państwa, kolejną spółką, którą możemy się pochwalić, jest HTS Medi, spółka z o.o. Podstawowym obszarem działalności spółki są trzy segmenty. To jest pralnictwo, utrzymanie czystości i gastronomia. Firma posiada nowy zakład pralniczy oddany do użytku w 2012 roku, przerabiający obecnie około 300 ton bielizny. My w Sierpcu pierzemy w tej chwili ponad 550, a możemy 1000 ton bielizny. Czyli jest to zakład też zaliczany do kategorii zakładów o dużym potencjale produkcyjnym. Dużą zaletą jest własna innowacyjna oczyszczalnia ścieków technologicznych, pozwalająca, o czym już wspomniałem, powtórnie wykorzystać wodę do celów pralniczych. Również i w tym zakresie, <clears throat> w tym zakładzie zakres świadczonych usług pralniczych został zdywersyfikowany o sektor hotelowy, medyczny i odzieży roboczej zakładów przemysłowych. W zakresie utrzymania czystości spółka oferuje sprzątanie zarówno pomieszczeń biurowych, socjalnych, mycie ścian, posadzek, konstrukcji stalowych, a więc wykonuje prace związane z utrzymaniem w czystości, można by rzec, nieruchomości. Nadto spółka oferuje mycie witryn, fasad, elewacji zewnętrznych metodą ciśnieniową. W ramach swojej oferty spółka wykonuje również czyszczenie suchym lodem.
Metoda ta pozwala bezpiecznie wykonywać usługę, nazwijmy to prania, tylko w innym znaczeniu, to mycia różnego rodzaju instalacji w zakładach spożywczych, metalowych, ale też energetycznych, bez zatrzymania produkcji, bo to się robi na sucho i nic nie grozi realizującym tą usługę. Mówiąc o firmach powiązanych kapitałowo, należy również wspomnieć o spółce Poltextil, w której Hollywood S.A. posiada ponad 14% udziałów. Spółka skupia 7 podmiotów działających w branży pralniczej oraz tekstylnych, których dewizą jest hasło Solidny partner. Udziałowcami spółki są polskie firmy z bogatymi tradycjami i długoletnim doświadczeniem, będące jednymi z największych i najprężniej rozwijających się w branży zakładami. Działalność spółki polega na skoordynowanym współdziałaniu udziałowców w walce z nieuczciwą konkurencją, z którą mamy jeszcze do czynienia, dokonaniu ze wspólnych zakupów, wspólnej promocji, prowadzeniu działań edukacyjnych dla klientów związanych z promowaniem rentalu systemu RFID umożliwiającego automatyczną identyfikację bielizny. Proszę Państwa, w tym miejscu na chwilę się chciałbym zatrzymać, powiedzieć w sumie do czego to służy. Służy to temu, żeby na przykład brudną bieliznę nie liczyć, bo ona jest brudna. Ona może być często skażona, może człowieka zakazić, a dzisiaj bielizna to pieniądz. Nasi zleceniodawcy chcą wiedzieć, ile oddali do pralni i ile przyjmują z pralni. I to nam pomaga po prostu w zbiorczych opakowaniach, workach, po prostu tą bieliznę przeliczyć pod względem asortymentu i ilości. To dzisiaj już jest informatyka w branży pralniczej. Szanowni Państwo, jakie są główne założenia strategii grupy Hollywood S.A.? Przede wszystkim obejmują one to, co jest istotą. Konsolidacja rynku przez przejmowanie większościowych pakietów akcji i udziałów w instytucjach, zakładach pralniczych. Zwiększanie udziału w rynku pralniczym, bo mamy do tego jeszcze wolne moce przerobowe i budujemy następne zakłady. Zwiększenie wolumenu usług w sektorze rentalu i serwisu odzieży roboczej dla zakładów przemysłowych. Uruchomienie nowego zakładu Hollywood Rental spółka z o.o. Spółka z o.o. w Sierpcu oraz dalsze powstawanie zakładów, proszę Państwa, Pral Serwis w dużych miastach, w których będziemy chcieli takie zakłady stworzyć. Powstanie sieci pralniomatów, o których już mówiłem w ramach spółki zależnej Pralniot. Pozyskanie większej ilości klientów z sektora hotelowego. Tu mamy też duże rezerwy. Wzrost rozmiarów działalności w zakresie usług wynajmu bielizny w służbie zdrowia. Wzrost rozmiarów działalności w zakresie usług wynajmu bielizny dla hotelarstwa. Stosowanie nowych technologii, systemu K4, wspomnianego wcześniej przeze mnie, oraz tego RFID. Jest to coś, co nie spodziewaliśmy, że takie będzie miało duże zainteresowanie. Wprowadzenie rozwiązań organizacyjnych i technologicznych Ograniczających koszty w zakładzie, zwiększenie wolumenu obrotów przez maksymalne wykorzystanie wolnych mocy przerobowych. Na zakończenie pragnę tylko dodać, że w branży, w której działa firma Hollywood, nie powstaje sezonowość. Nie ma tej sezonowości. Odzież trzeba prać, bieliznę trzeba prać. Póki co jeszcze w odzieży nie chodzimy jednorazowej, nie śpimy dzięki Bogu w pościeli jednorazowej, więc tutaj nie ma sezonowości, trzeba to prać przez cały rok. Nie mamy